Hej! Z tej strony Kaszutek. Dzisiaj zamieniłam papier na fomiran, czy też piankę kreatywną i będę wyczarowywać z niego takie oto kwiatki. Zapraszam do oglądania. Potrzebuję białej pianki, wykrojników kwiatków, żółtych pręcików, pensety i podstawowego narzędzia każdego scrapbookowicza, żelazka. Z fomiranu wycięłam już kwiatki. Teraz rozgrzewam żelazko. Następnie każdy kwiatek z osobna kładę na stopie żelazka i czekam dosłownie chwilę, aż zacznie się zamykać. I tak z każdym kwiatkiem po kolei. Dla bezpieczeństwa używam pensety. Jeżeli któryś z kwiatków zamknął się zbyt mocno, przy pomocy pensety układam go drugą stroną na stopie żelazka i kontroluję zakres otwierania się kwiatka. Kiedy wszystkie kwiatki będą miały już zadowalający mnie kształt, wtedy na środku każdego kwiatka przy pomocy pensety robię dziurę, aby następnie przełożyć przez nią pręciki. Mam zamiar zrobić dwa rodzaje kwiatków. Jedne będą podwójne, to znaczy z dwóch kwiatków, a drugie będą potrójne, co da ciekawy efekt, gdy będą tworzyły bukiet. Zaczynam przewlekać od najmniejszego kwiatka. Ten będzie się składał z trzech części, więc najpierw najmniejszy, potem średni, a na koniec największy. Zanim umiejscowię kwiatki w projekcie, najpierw zabezpieczę od spodu pręcik, odetnę niepotrzebną końcówkę i dopiero później będę mogła przytwierdzić kwiatek w odpowiednim miejscu. Tak prezentują się gotowe kwiatki. Mam nadzieję, że podrzuciłam Ci odrobinę inspiracji. Jeżeli potrzebujesz więcej pomysłów, zapraszam do pozostałych moich filmów. Dzięki za oglądanie. Cześć!